Jak zadbać o czystość w domu bez wody? W czasie tego eksperymentu chyba ten nieporządek był dla mnie najbardziej uciążliwy, nie? To, że stały te niedomyte naczynia przez tyle dni. No i to się wiązało z pewnymi zapachami. Z tej toalety zapachy, nie? Jak się kąpałem w wannie, to starałem się zbierać wodę do miski. Wodę z miski przelewałem do spłuczki, żebym potem mógł raz na jakiś czas zawartość, tę frakcję rzadką z toalety kompostującej po prostu wylać do spłuczki i spłukać wodą z rezerwuaru. I w ten sposób ten problem rozwiązać bez wychodzenia z domu, bez wynoszenia tego i wylewania tego na trawnik pod osłoną nocy. Po co rodzić jakieś niepotrzebne, głupie pytania? Ale to powodowało, że na przykład kurz i różnego rodzaju paprochy zbierające się w wannie wyglądały po prostu nieestetycznie. No, w każdym kryzysie będzie nam zależało na tym, żebyśmy zachowali coś najbardziej zbliżonego do normalności. Po prostu psychicznie będzie nam dzięki temu lepiej. I w domu, nawet przy braku wody, powinniśmy sprzątać, żeby też nie dopuścić do jakiejś tam katastrofy sanitarnej. Jeśli coś się rozleje, to to wycieramy. Nie czekamy, aż zaschnie. Lepiej jest wytrzeć ile się da ręcznikiem papierowym, a potem mokrą ściereczką, niż zostawić i potem być zmuszonym do umycia tego gąbką z większą ilością wody. Częściej sprzątamy te obszary, gdzie zachowanie higieny jest kluczowe, na przykład blaty w kuchni. Kuchenka na przykład wymaga mycia rzadziej niż blat, na którym się przygotowuje posiłki, nie? Co tylko jest możliwe, czyścimy na sucho. Na przykład najpierw podłogę zamiatamy czy odkurzamy, a dopiero potem zmywamy na mokro. Jeśli mamy różnego rodzaju mokre ściereczki do czyszczenia mebli czy to łazienki, i znów to nie jest coś, co polecałbym wykorzystywać na co dzień, bo to powoduje ogromne ilości odpadów, ale na sytuację kryzysową może to być rozwiązanie całkiem niezłe. Do zachowania higieny powierzchni czy sprzętów możemy użyć różnego rodzaju substancji do dezynfekcji, w szczególności roztwory na bazie alkoholu. Jednego dnia umyjemy, drugiego dnia tylko przetrzemy na mokro tym płynem do dezynfekcji. Nie będzie to to samo, ale będzie to całkiem niezły efekt. Do punktowego czyszczenia miejsc, które są najbardziej narażone na, nazwijmy to, przechowywanie i rozprzestrzenianie zarazków typu klamki, włączniki świateł, uchwyty, na przykład do otwierania lodówki, może toaleta, no wszystkie te rzeczy, które ludzie dotykają i potem mogą dotknąć twarzy. Przyda się spryskiwacz. Zamiast brać ten płyn do dezynfekcji na ściereczkę, to po prostu spryskujemy i wycieramy do sucha. Prawdopodobnie zużyjemy dzięki temu tego płynu mniej. Pilnujemy też, żeby ograniczać wnoszenie brudu, na przykład żeby nie wchodzić w butach daleko do mieszkania, po prostu zdejmować je jak najbliżej w przedpokoju. Buty oczywiście wycieramy przed wejściem. Jeśli jest bardzo brudno, bardzo mokro, to układamy jeszcze jakąś dodatkową wycieraczkę czy kawałek dywanika przed wejściem. Często tam odkurzamy, żeby ten syf po prostu się nie roznosił po mieszkaniu. No i wreszcie wietrzymy intensywnie, żeby po prostu było czyściej, w sensie to nie będzie czyściej od tego, ale będzie mniej jebało i będzie przyjemniej, więc do tego was gorąco zachęcam.